Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Kliknij na mój profil, a następnie pole kontakt. Kiedy narcyz zdaje sobie sprawę, że przegrał. Kiedy ustanawiasz silne, właściwe, odpowiednie granice, to narcyz zdaje sobie sprawę, że przegrał. W szczególności, gdy stosujesz brak kontaktu. Gdy zrywasz kontakt z tymi, którzy są po stronie narcyza. Niestety, we wielu sytuacjach tracisz kontakt z przyjaciółmi, ze znajomymi, z członkami rodziny. Będziesz zmuszony odciąć się od każdego, kto wierzy narcyzowi. Kiedy ruszasz naprzód ze swoim życiem i stajesz się silniejszy, zdrowszy i zapominasz o narcyzie, a wtedy on usiłuje powrócić, podejmuje próby hooveringu, lecz nie odpowiadasz na nie. Nie odpowiadasz na próby kontaktu ze strony narcyza. To wtedy zdaje sobie sprawę, że przegrał. Tak długo jak pozostajesz w kontakcie, tak długo jak komunikujesz się z narcyzem, to myśli, to uważa, że wygrywa. Myśli, że jest w porządku, lecz gdy go odcinasz, blokujesz, to mówi mu wszystko, co potrzebuje wiedzieć, ale ponieważ jest taki arogancki, jest taki bezczelny, to wierzy, że pewnego dnia pękniesz. Nie wytrzymasz, popełnisz błąd. Narcyz uważa, że pewnego dnia dasz się nabrać, skusisz się. Dzieje się tak, ponieważ jego manipulacja była skuteczna w przeszłości, działała na ciebie dawniej, była skuteczna również w stosunku do innych ofiar narcyza. Dlatego oczekuje, że to odniesie swoje efekty w przyszłości. Narcyz oczekuje, że to podziała tak, jak działało wcześniej.
Narcyz oczekuje, że zerwiesz brak kontaktu, lecz gdy ruszyłeś już naprzód ze swoim życiem, jesteś już w lepszej sytuacji, w lepszym miejscu, to wtedy pokonałeś narcyza. On postrzega ciebie jako swoją marionetkę. Postrzega cię jako kogoś na zawołanie. Uważa, że może pstryknąć palcami i się pojawisz. Tak zapamiętał cię narcyz. Taki ma twój obraz w swojej głowie. Tak cię namalował. Narcyz nie może myśleć o tobie w inny sposób, ponieważ był w stanie zmanipulować cię w przeszłości. Dlatego wierzy, że może to zrobić znowu. Jeśli utrzymujesz brak kontaktu, to wprawia go w zakłopotanie. To zbija go z tropu. Dzieje się tak, ponieważ narcyz nie widział, żebyś kiedykolwiek tak postępował. Nigdy nie myślał, że będziesz tym, który chce go zostawić, który chce odejść, więc wtedy jesteś mądrzejszy, sprytniejszy niż zakładał. Dzieje się tak, gdy udaje ci się utrzymywać brak kontaktu, gdy udaje ci się nie komunikować z narcyzem. Zawsze myślał o tobie w ten sposób, że będziesz go słuchał, że go posłuchasz i zrobisz, co tylko zechce. Lecz gdy stosujesz brak kontaktu i go nie słuchasz, przestajesz robić to, co chce, to, czego oczekuje, to wtedy narcyz zaczyna zauważać twoją wartość. Wtedy zaczyna widzieć, jaki jesteś wspaniały. To jeszcze nie koniec. Krótka przerwa. Wesprzyj rozwój kanału i naszą społeczność. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Kliknij przycisk wesprzyj. Wspierając kanał zyskasz dostęp do wielu dodatkowych treści. Dziękuję. Dzieje się tak, ponieważ z nim nie jesteś, a narcyz patrzy na to tak, że jeśli jesteś taki dobry, to nie powinieneś być w jego otoczeniu. Myśli tak, ponieważ wie, że na ciebie nie zasługuje, lecz udało mu się ciebie oszukać, dlatego też myśli, że jesteś głupi i naiwny. Kiedy jednak udaje ci się uciec spod jego wpływu, spod jego manipulacji, uroku, czaru, To wtedy narcyz zdaje sobie sprawę z tego, jaki jesteś mądry, a to wprawia go w zakłopotanie. Ponieważ wcześniej grzecznie się go słuchałeś, realizowałeś jego zadania, potrzeby, zachcianki. Robiłeś, co tylko chciał, co tylko ci kazał. Tolerowałeś jego zachowanie, tolerowałeś przemoc, kłamstwa, manipulacje, może nawet zdrady. Akceptowałeś rzeczy, których nie zaakceptowałbyś na początku, a narcyzowi wszystko uchodziło na sucho. O wielu rzeczach nawet nie wiesz, nie podejrzewasz go o to, bo świetnie się z tym ukrywał, maskował, usuwał, wymyślał historie, w które wierzyłeś. A teraz nawet z nim nie rozmawiasz, nie rozmawiasz z latającymi małpami, z jego rodziną, z jego znajomymi. To go dezorientuje. Im dłużej pozostajesz z dala od narcyza, tym bardziej twoja wartość rośnie w jego oczach. Tym bardziej zaczyna cię szanować. Dzieje się tak, ponieważ nie ma do ciebie dostępu. Dlatego będzie zmuszony zaakceptować porażkę. Nie chcesz mieć z nim nic wspólnego, nie chcesz mieć z nim do czynienia. Narcyz łatwo się denerwuje, łatwo się wścieka, strzela fochy, irytuje się. Dzieje się tak, gdy nie wygrywa, gdy nie dzieje się po jego myśli, gdy nie odnosi oczekiwanych rezultatów. Dlatego musisz być ostrożny, musisz się chronić, ponieważ gdy narcyz zdaje sobie sprawę, że przegrał, to wtedy będzie chciał się zemścić. Narcyz to pusta powłoka, to imitacja człowieka, to próżny człowiek. Nie ma wartości, nie ma zasad etycznych, moralnych, nie ma celu. Nieustannie stara się dowartościować kosztem innych. Stara się doprowadzić do tego, by wyglądać jak człowiek sukcesu, jako wygrany, jako zwycięzca. Narcyz postrzega wszystko w sposób zero-jedynkowy, czarny albo biały, dobry albo zły. Nie ma miejsca na nic pomiędzy. Postrzega ludzi, dzieli ludzi na wygranych i przegranych. Albo jesteś najlepszy, albo jesteś najgorszy. Narcyz myśli tak również o sobie. Albo jest wspaniały, albo bezwartościowy.
Wszystko zależy od tego, czy jesteś z nim, czy przeciwko niemu. Jeśli narcyz czuje, że nie jesteś po jego stronie, to wtedy jesteś wrogiem. Wtedy narcyz musi cię załatwić, musi cię wykończyć. Wtedy narcyz robi wszystko, by cię zniszczyć. Narcyz musi sprowadzić cię na dno, musi cię znokautować. Robi wszystko, żeby dopaść cię jako ten pierwszy, zanim to ty dopadniesz jego. Chce cię uprzedzić. Jeśli z nim nie jesteś, to nie będziesz źródłem zasilania, lecz nadal uważa, że możesz mu zagrozić. Obawia się konkurencji, rywalizacji, tego, że będziesz pozbawiać go atencji. Dlatego musi sprawić, że będziesz wyglądać źle. Będziesz przedstawiany w jak najgorszym świetle. Narcyz doprowadzi do popsucia twojej reputacji, do popsucia twojego wizerunku. Doprowadzi do tego, zanim tobie uda się pogrążyć jego. Dla narcyza wszystko jest grą, lecz jego gra się skończyła, kiedy zdał sobie sprawę, że nie jest już ważny, że nie jest już istotny. Dlatego narcyz zawsze się przechwala, zawsze się wywyższa, udaje, odgrywa takiego wspaniałego, najlepszego, najmądrzejszego, najbogatszego, robi wrażenie. Jest imponujący, a ludzie się nim zachwycają. Gdyby mógł, to stanąłby obok i też by się sobą zachwycał. Narcyz jest zawsze otoczony ludźmi, którzy wierzą w jego iluzję. Wymaga uwagi, wymaga podziwu i zachwytu. Pozostaje w centrum zainteresowania. Czuje się uprawniony do specjalnego traktowania. Liczy na przywileje lub też odgrywa rolę ofiary, tego biednego, poszkodowanego. Narcyz może zachowywać się tak, jakby został opuszczony, porzucony, bez żadnego wsparcia czy pomocy. Tak, jakby był zaniedbywany, źle traktowany, oszukiwany i wykorzystywany. Tak czy inaczej, usiłuje zwrócić uwagę. Chce, by wszyscy skupiali się tylko na nim, lecz gdy już dłużej nie skupia na sobie uwagi, to wtedy zdaje sobie sprawę, że przegrał. W szczególności, gdy ludzie go krytykują. W szczególności, gdy pochodzi to od osób, które powinny być po jego stronie.
Narcyz zdaje sobie sprawę, że przegrał, gdy krytyka pochodzi od ludzi, których szanuje, których podziwia, kiedy takie osoby się odsuwają, kiedy tacy ludzie od niego odchodzą, to wtedy narcyz zaczyna zdawać sobie sprawę z tego, że przegrał. Ludzie często odchodzą od narcyza, ponieważ on skupia się tylko i wyłącznie na sobie, na własnych potrzebach, nie uwzględnia innych, nie uwzględnia ich potrzeb, ich zdania, nie liczy się z tym. Nie liczy się z tym nawet, jeśli dotyczy to jego rodziny, jego przyjaciół, osób najbliższych. W końcu ludzie przestają wierzyć w jego kłamstwa, a kiedy narcyz zostaje zdemaskowany, to wtedy czuje, że naprawdę przegrał. Dzieje się tak, ponieważ narcyz czerpie poczucie własnej wartości ze zewnętrznego świata, ze zewnętrznych czynników. Kiedy ludzie nie postrzegają go w dobrym świetle, kiedy nie widzą w nim wygranego, zwycięzcy, to narcyz czuje, że przegrał. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.